Yo, siemaneczko widzowie, z tej strony RelyX i dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. Dawno go nie było na kanale, ale dzisiaj wracamy z openingiem, a jeszcze tutaj mamy, a to jest moje drugie konto, Legenda Lapix. No, wezmę sobie, nie, w sumie na farta, żeby był. Sobie to, no. I zaczniemy sobie otwierać od małych skrzynek. O nie, zapomniałem coś powiedzieć. Zostawcie łapkę w górę, aby z tych skrzynek chociaż jedna postać wypadła. Uwaga. Pusto, no. A mi jeszcze dzisiaj właśnie wypadła Rosa, więc mogą szanse trochę upaść. No, opadnięte nie powiem, ale jak coś dropie, to fajnie będzie. No, widać, że nic. Więc otwieramy to. Uwaga, go. No się nie świeci, no słabo. Nie świeci się. Kurde. Świeć się, świeć się. No i się nie świeci. Wiecie co? Chyba tu się nic nie zaświeci. O, świeci się. Uuu, gadżet. Fajnie. Hej, do przodu. Hej, la, la. Nie świeci się. Jeszcze jedno. I ostatnia skrzynka. Tu jest tego więcej, ale zostawimy sobie na później. Dobra, to jest ostatnia i no. Bum. No i nic nie dropło. Zostały nam tylko dwa megaboxy. Tylko już megaboxy i jeszcze tutaj jest. Ale to zostawimy sobie później. Więc no, zobaczmy sobie. Zagram dzisiaj sobie Shellą. Tym gadżetem. Zrobię jedną rundkę na solo. Chociaż nie wolę duo, szczerze. Tutaj gra, nikt nie gra. Dobra, gramy sobie na rundkę, potem otworzymy sobie to, co jest z Alei Pucharów. No i jedziemy. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo bez tego to na pewno nic nie dropnie na tym odcinku. A no. Czy tego w ogóle... Aha, dobra, bo to jest ten. Ja myślałem, że to jest ten drugi. Nie. Kocham ten manewr. <clears throat> Manewr. Taki trochę cichy. Bo jestem cichy telefon. To zniszczyłbym tym, ale nie będę. No i to tak działa. Aha, idzie El Primo. O kurka. O dobra, idą do niego. Idą, oni idą w moją stronę. Chyba że. Bezpiecznie.
Uuu, ale porobiłem. Tu pewnie gdzieś siedzi. Okej. Okej. To było łatwe. To było proste. Dobra. Zobaczmy se. Obczajamy sobie teraz to. Cyk. Uwaga, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Czekamy, czekamy. Dobra, zostawiliście to dobrze. Uwaga, go. Nie zostawiliście. Ej, widziałem. Dobra, odblokujemy chociaż jedną postać. I robię sobie zdjęcie, bo czemu by nie. Na miniaturce pewnie będzie ten Brock. Uwaga, otwieramy małą skrzynkę z niczym. I teraz... No, mamy Brocka. Zagram sobie jedną rundkę może Brockiem. I no. Ja jestem w ogóle tak może nie podczas, ale tak naprawdę po lekcjach. Znaczy po. Jeszcze mam angielski i chyba religię będę mieć zaraz, a no to jeszcze chwila. To mam dużo czasu jeszcze na nagranie. Czy nie wiem ile mam tak naprawdę. Ale otwieramy te dwa megaboxy i koniec odcinka, bo boję się. Nie wiem tak naprawdę o której konkretnie etnie jest ten, ale dobra, jak z tym. Chwilowo, bo tak. Tu jest Roza, cyk, cyk. No nie, nie trafiłem. O, tam jest. Powrócaj. A ja na tym koncie w ogóle dużo postaci mam. Nie wiem czemu. Piperka mam i to inna. Dla pewności. Żeby się nie okazało, że gdzieś ktoś tu siedzi. O, właśnie o tym mówiłem. O tym właśnie mówiłem. Dokładnie, przed chwilą o tym mówiłem. Dosłownie przed chwilą o tym mówiłem. A nie, dobra, teraz ten Brock jest łatwo. Okej, widzę go. Niech sobie nie myśli, że mu wszystko wolno. O, w pupę. O, dobra. Na hita i strzał. Bam! Profesjonalny strzał Brockiem. O, chwila, bo do mnie napisała pewna fajna osoba o nazwie Pyciek. O, dobra, wie, na szczęście. Bo nie wiem, pisałem do takiego jednego, no, Pyćka. No i do niego kanału zobaczyć, dam linka, bo no, i też trochę wypromował. I otwieramy megaboxa. Durururu. 5. Ja nie mogę, 5.
Dobra, ciul. Nie, pewnie nic nie będzie, więc no właśnie. Ja, matko, cały czas na otwieranie tego wszystkiego zostało właśnie zmarnowane. Zostawcie łapkę w górę, bo jest mi teraz naprawdę smutno. Co prawda, dostałem monety. Trochę się zwróciło, ale tak średnio się zwróciło. Zostawcie łapkę w górę, bo teraz jest mi smutno. Bardzo, bardzo, bardzo smutno. Zostawcie łapkę w górę, proszę. No, a do takiego jednego fajnego gościa, Pyćka, o którym w sumie już dużo mówiłem, no ale no jest po prostu spoko. Będziecie mieć link do niego, więc proszę wbijcie, bo on mnie też wypromował, powiedział, żeby wbili do mnie, nikt nie wbił. Było mi smutno, więc wy moi widzowie będziecie inni i wy oczywiście wpadniecie do niego. Link do jego kanału sobie tam zobaczycie, będziecie mogli sobie wejść, zasubskrybować. No bo no, gość jest fajny, no byłem u niego na live'ie. Tam chyba będzie ten, tam będzie tam chyba tam drugi, bo on dzisiaj wrzucił nowy odcinek. Nowy item Fortnite, a tam był jeszcze live, gramy arenki Fortnite, no i na nim w trzeciej godzinie gdzieś tak będzie, będę tam bardzo po prostu często dosyć, więc no. Dlatego no. Więc ja się z wami żegnam. Opening no, był spoko, ale też smutny. Jest mi smutno. No. Ja się z wami żegnam. Bo ja zaraz mam lekcję, więc no. Łapkę w górę i subskrypcję zostawcie. No i co? A dzisiaj chyba będzie odcinek z Fortnite'a albo live czy coś. Nie wiem, a dzisiaj chyba... Tak, dzisiaj Pyciek o 21 ma live, więc możecie tam wpaść, bo ja tam chyba też również będę jakby... Nie wiem, wejdę sobie. Jeszcze na kanał chyba dzisiaj wejdzie odcinek z takiej krótkiej, dwusekundowej albo sekundowej animacji, którą robiłem 2 godziny, w sensie jeszcze ją dalej robię i mi nawet godzina, półtorej gdzieś, więc pewnie żeby dokończyć zajmie mi jeszcze jakieś pół godziny, więc no, pewnie będzie wyglądać jakbym ten, ale no ja się trochę też jednak uczę. No, więc ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, wpadnijcie do Pyćka i no, pa!